Trzecia edycja akcji Czysta Odra jest wyjątkowa, bo sprzątanie brzegów rzeki połączyliśmy z jej zarybianiem. Po katastrofie ekologicznej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zorganizowaliśmy zbiórkę pieniędzy na zakup nowych ryb dla Odry. Zebraliśmy ponad sto tysięcy złotych i za te pieniądze ufundowaliśmy narybek, który właśnie jest wpuszczany w okolicach Szczecina i Zielonej Góry. Dziękujemy wszystkim, którzy dołączyli do naszej zbiórki i pomogli w ratowaniu naszej rzeki.
Wszyscy lubimy spędzać czas nad wodą, na, na łąkach i, i, i to jest cudowne. Natomiast jeżeli przyjdziemy z rodziną i zobaczymy pety, butelki i inne rzeczy, no to to jest przykre. A, a, a dlatego warto wspierać taką akcję, warto wspierać tych ludzi, którzy poświęcają swój prywatny czas na to, żeby, żeby wyczyścić. I przede wszystkim powiedzieć wszystkim, jeżeli przychodzicie i korzystacie z, korzystacie z tych pięknych okoliczności przyrody, to jak przynieśliście coś ze sobą, to wszystko to weźcie z powrotem do, do, do domu. Naprawdę warto zostawić po sobie porządek.
Zależy nam na tym, żebyśmy spędzali czas w czystym miejscu, żebyśmy nie wchodzili co chwilę w jakieś zbiorowiska śmieci.
Myślę, że nasze pokolenie przede wszystkim powinno pamiętać o tym, że to my będziemy odpowiedzialni za to, jak będzie w przyszłości wyglądać nasz świat.
Ludzie mnie często pytają, dlaczego organizuję akcję Czysta Odra. No właśnie dlatego. Lubię pływać kajakiem po czystej rzece. Cieszę się, że coraz więcej ludzi przyłącza do akcji, dlatego że Odra nas łączy.